Hejka kochani, witam was dzisiaj w następnym vlogu i zapraszam do oglądania. Ja jestem po super nocce, jak wiecie, już Lilly jest chora i po prostu, no niestety, <laughs> tak się zdarza. Yy, I tak bardzo mało choruję w przeciwieństwie do tych osób, które czasami na przykład znam z dziećmi, to wiem, że bardzo chorują. Tylko Lilly na przykład często ma gorączki, ale to było spowodowane zębami, a teraz jest po prostu chora, ma straszny kaszel. Wydaje mi się, że może mieć anginę ropną, yy, bo właśnie ciągle taka flegma jej się wydziela. I jest no masakra. Katar ma zatkany nos, co właśnie było przyczyną tego, że źle spała w nocy i budziła się dosłownie w ciągu godziny chyba z cztery razy. Ale jeszcze wtedy nie spałam, a jak usnęłam, to się budziła już troszkę rzadziej, może też dlatego, że e, po prostu nie przeszkadzałam jej. A ty dyskutujesz tutaj? <laughs> Za parę dni przyjeżdża Krzysiek, e, jutro moja mama ma urodziny. O, słyszycie jak kaszle, nie? Podaję jej antybiotyk, ale wczoraj wypluła z połowę i cienko, cienko. Mam nadzieję, że dzisiaj normalnie przyjmie, bo nie wiem, co wtedy zrobię. Tak czy siak, yy, dzisiaj właśnie chyba pojadę, yy, przyjadą do mnie w ogóle rodzice, zamówimy sobie pizzę, posiedzimy, skoczę sobie sama na pocztę i tutaj troszkę ogarnę dom, yy, wtedy, kiedy rodzice będą. A następnie, nie wiem, pojadę chyba do nich na dwie noce, właśnie mama jutro ma urodzinki, więc <laughs> happy birthday. <laughs> Ale nie powiem wam, które, bo moja mama ma wiecznie osiemnaście lat, to tak jak ja. <laughs> No i do czego chciałam dążyć? Aha, mam przetestować urządzenie w tym vlogu, ale przetestuję je albo wezmę je do rodziców, albo jak tata będzie. Bo wiecie co, ja nie mam takiej smykałki do urządzeń. Ja tylko takie telefony i tak dalej to ogarnę, ale jeżeli chodzi o takie rzeczy mm, innej <laughs> generacji, to już jest mi ciężej i boję się, że coś popsuję, więc zaczekam chyba, aż tata mi pomoże. No, a Lilunia teraz już wywala mi rzeczy z szafki. Super, fantastycznie. Ja się chyba zaraz pójdę troszkę ogarnąć i coś zjeść, bo na razie do, dopiero dałam Lilly jedzenie i picie. No i zobaczymy, co ten vlog przyniesie. Mam nadzieję, że jak Krzysiek przyjedzie, to będzie trochę lepiej z Lilly i że będziemy mieli możliwość coś porobić ciekawego, bo w sumie to się umówiliśmy ze znajomymi do kina, ale to dopiero w przyszłym tygodniu. Tak przedwalentynkowo. A na walentynki kto wie, co będziemy robić, pewnie <laughs> zostaniemy w domu, tak jak w Sylwestra. Tak się plany kończą właśnie.
I jak zawsze te nieszczęśliwe książki, być może moje dziecko będzie e, nieco bardziej zaciekawione e, książkami w szkole niż ja. Ja tylko lubiłam książki, które nie były lekturami. <laughs> Także wiecie, same romansidła albo jakieś, um, jak to się nazywa, thrillery? <laughs> To tak mniej więcej było. Lilunia, czytasz? O, ojejku, jeszcze takie babolce ci lecą. Tak, już mama idzie. Dobra, ogarnęłam się troszkę, żeby móc do Was gadać i żeby też nie wyglądać jak osiem nieszczęść, jak będę szła na pocztę odebrać paczki. Właśnie się zastanawiam, co mi przyszło yy, na poczcie. Mam takiego listonosza, który ma zawsze problem nawet najmniejszą paczkę wrzucić do skrzynki, w ogóle ich nie bierze, tylko trzeba je odbierać. Także nie fajnie. Wcześniej miałam u rodziców takiego super listonosza, że on nawet, wiecie co, te wielkie paczki, które wiedział, że się nie zmieszczą, to brał ze sobą. Z tego względu, że wiedział, że zawsze ktoś jest w domu. No ja też, jak wiecie, nie jestem osobą, którą, która się gdzieś szwenda cały czas, ale no słabo, słabo mieć takiego listonosza. Chciałabym wymienić tych listonoszy, których tam miałam u rodziców. <laughs> Zasuwam właśnie na pocztę. Mała zasnęła, a moi rodzice z nią są, więc spoko. Zobaczcie, jak fajnie, mam wszystko pod ręką. Poczta, apteka, Biedronka. No co chcę chcieć więcej? Byłam na poczcie i przyszła mi biżuteria ze strony e, Happiness Boutique, <laughs> e, z której zamówiłam sobie właśnie fajną biżuterię i teraz Wam ją pokażę. Mam nadzieję, że była taka śliczna jak na obrazku. Zobaczcie, jakie śliczne opakowania w ogóle. Wow, zobaczcie, jestem mega pod wrażeniem, że jest piękna biżuteria, jest to bransoletka, która ma zastąpić mi moje stópki, które mi się gdzieś zerwały i zgubiłam, takie, które miałam po narodzinach Lilly. I, I ten cytat, if you spend your whole life waiting for the storm, you'll never enjoy the sunshine. Bardzo mądre w ogóle, podoba mi się ten cytacik i zaraz Wam pokażę, jak się prezentuje bransoletka na mojej ręce. Słuchajcie, tutaj jest naszyjnik i tutaj jest jaskółeczka. Ogólnie są trzy, ale to zaraz zobaczycie, bo reszta jest tam schowana z tyłu. I ten cytat: Love as much as you breathe, love as long as you live. <laughs> Fajne w ogóle takie rytmiczne, ale naprawdę fajne te cytaty i jestem ciekawa, co by było w innej biżuterii, także może coś jeszcze zamówię. Jeżeli chcecie, to wszystko tam Wam podlinkuję niżej w opisie.
Kochani, słuchajcie, jestem mega podjarana, jestem właśnie u Lilly w pokoju i mam paczuszkę z tym sprzętem, o którym Wam mówiłam w poprzednim vlogu, że będę testować, i jest to niania elektryczna. Ja ogólnie kiedyś kupiłam nianię, ale to była taka zwykła, zwyczajna e, niania i nie używałam tak po prostu, wiecie? A teraz zamówiłam taką nianię, no po prostu hit. <laughs> Wiecie, taką e, z kamerką. I nie mogę się doczekać, żeby ją przetestować. Co jest fajne w tej niani, że wiecie, że możecie zobaczyć dziecko, bo czasami ja miałam na tej elektrycznej zwykłej tak, że e, tutaj się słyszę, że kręci, coś się dzieje, ale nie widzę, czy ona wstaje, czy nie wstaje. A teraz mi takie coś na pewno się przyda. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. To jest pudełeczko, to jest firma Xblitz e, i jak widzicie, zapowiada się obiecująco. No i ja już zaraz to odpakuję i spróbuję to uruchomić i zobaczyć, jak to się działa. Wszystkie linki Wam postaram się do tego wszystkiego dać w opisie, więc jak ktoś będzie z Was zainteresowany, to zobaczy, zobaczcie sobie tam właśnie w opis. Z tego co widzę, jest night vision, czyli że powinno podczas tego, jak jest ciemno, rozświetlać tą kamerkę, żeby widzieć jednak te dziecko, więc mega się jaram. Uuu, zobaczcie, to jak jakiś taki sprzęcior profesjonalny, taki, to jak telefon w ogóle. <laughs> Sakra fajne. Dobra. I teraz to. Muszę przeczytać, jak to się obsługuje, żeby nie popsuć, bo ja to tak potrafię, szczerze mówiąc. Tu pewnie gdzieś jest... Tak właśnie, wszystko tu jest. Dobra, to ja to już podłączę i zaraz sprawdzimy, jak to działa. Dobra, słuchajcie, <laughs> dobra. Yy, podłączyłam to, jak widzicie, już się coś świeci, ale jeszcze muszę podłączyć drugą część. Co jest fajne, jak widzicie, tu jest bardzo długi kabel, czyli jak ktoś będzie miał gdzieś daleko gniazdko, to i tak sobie dostosuje to, więc super. Ja akurat tutaj tak ustawiłam na razie na próbę. Jak widzicie, jest też mikrofonik, więc będzie wszystko słychać, zaraz to sprawdzę. Dobra. O, zobaczcie! Ale... Sakra. Czekajcie. <laughs> Powiem Wam, że całkiem dobrze widać, tylko takie opóźnione ruchy ma. Ale być może to tak ma być. Nie wiem. Na razie to przetestuję tylko na sobie, ale później na pewno będę używać to, jak będę chciała Lilly tutaj położyć w końcu do łóżka. Więc zaraz to ustawię i Wam jeszcze raz pokażę. Słuchajcie, nawet nie wiedziałam, że taka jest opcja. Kliknęłam tutaj i włączam muzykę tutaj. I tutaj lecą kołysanki dla dziecka, więc Jezu, masakra, fajna opcja. Łączymy. I teraz Nie wiem, na razie się tutaj posługuję ym, takimi rzeczami, ale naprawdę, o, jeszcze podaję temperaturę, super. Zaraz tutaj... Hmm. Muszę tutaj posprawdzać w instrukcji, y, jakie są tu opcje i zaraz do Was jeszcze raz wrócę. Spójrzcie, idealnie ustawiłam kamerkę na łóżeczko. I tutaj nawet można sobie, o, regulować głos, głośność. Halo, halo. Tylko właśnie tutaj zakłóca, bo jest tam obok tego drugiego urządzenia. No i całkiem to się prezentuje fajnie. Zaraz zasłonię rolety i zobaczymy, jak to będzie tak w ciemności bardziej wyglądać. Jest ciemniej, bo zasłoniłam roletę, żeby nie było, że kłamię. E, ogólnie w pokoju nie jest jakoś za jasno, a tutaj fajnie się tak podświetla, więc tu widać wszystko, czy dziecko wstaje, czy nie wstaje. Instrukcja jest w języku polskim, więc tutaj nie ma żadnych, wiecie, jakichś problemów, żeby zrozumieć obsługę. Tutaj wszystko jest fajnie opisane. Widzicie, jest czujnik światła i tak dalej, więc no wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy. Fajna opcja tej kamery jest taka, że można na różne strony tutaj manewrować. Także kochani, jestem miło zaskoczona działaniem tej kamerki. Bardzo uważam, że to jest ułatwienie dla rodziców, którzy na przykład posiadają duży dom, bądź dziecko śpi w jakimś pokoju, gdzie jest ciężko, powiedzmy, dojść, albo nie szybko, albo czasami rodzicom się nie chce wstawać przez taki, um, wiecie, okres, że dziecko jeszcze się budzi, a mama tutaj zaraz biegnie sprawdzić, o co chodzi, a dziecko tak naprawdę się przekręcało na drugi boczek, więc naprawdę super. No i myślę, że będę tego używać. Jak jesteście zainteresowani, to wbijajcie w opis i tam wszystko będzie. Lileczko, chora jesteś? A gdzie masz, gdzie masz kuku? Tu, tutaj? A gdzie jeszcze masz kuku? Pokaż widzom, gdzie masz kuku.
Jesteś u babci i dziadzi? Bo zabawek tyle, tak? Zabawek tyle? A idziemy jutro do lekarz znowu, żeby nie bolało gardełko. No. A ja was przywitam z takiej pozycji, bo nie wiem, jak tu nagrać, bo jest słabe światło. E, jutro idziemy z Lilunią do lekarza, bo stan się jej nie poprawia, antybiotyk nie działa zbytnio. Jestem już drugą noc u rodziców i jutro już wracamy do domku. E, I ogólnie dzisiaj moja mama ma urodziny, więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego. <laughs> A vloga pewnie zmontuję. <laughs> Tak myślę, że w weekend. Jutro, jutro Krzysiek już wyjeżdża z Holandii i w sobotę będzie, więc fajnie, mam nadzieję tylko, że nie trafimy z Lilunią do szpitala, bo naprawdę nie jest z nią zbyt dobrze. A, jeszcze chciałabym dodać, że zaczęłam e, wystawiać ciuchy na Vinted. Moja nazwa to Mizusia, także Was zapraszam, jeżeli jesteście ciekawi. Kochani, właśnie niedawno wróciłyśmy na zdrówko, kochanie, z Lili od lekarza i dostaliśmy kolejny antybiotyk. Tamten był na pięć dni, brała go przez trzy dni, ale nic nie pomagał. Kompletnie nic, jeszcze było gorzej. Teraz dostała antybiotyk na siedem dni, więc zobaczymy. No i ja teraz leżę, myślałam, że Lili się położy, ale jak um, słychać w tle, to broi. Dzisiaj wracamy do domu, a jutro już Krzysiek będzie. To znaczy dzisiaj już wyjeżdża po pracy, ale będzie jutro z rana, także super, mam nadzieję, że uda mi się nagrać reakcję Lili. <laughs> No i jesteśmy już u siebie. Powiedz, czekamy na tatę. Tata! Tata! <laughs> Oj, nie, nie bierz. O, dobra, już się obrażasz. Lili Chorusek. Jesz kabanosika? Smakuje ci? Dobre? Mama nie chce. No coś ty. No jedz. A co to za nóżki tutaj zwisają? Do buźki. A, będziesz taka duża. Taka duża. Um.
I co teraz sam dół tańczy? <laughs> Daj, mama naprawi. O! O! Nie, nie ruszaj. O, zobacz jak ładnie. <laughs> Let it go. I postanowiłyśmy z Lilą zrobić popcorn maślany. Tak, ochota mi naszła, więc dyry, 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 dyry. <laughs> Idziemy robić. Lunia? A gdzie ty wchodzisz? Nie, ubranek nie ruszaj, dobrze? Nie. A odłożysz kalosza? On jeszcze za duży jest, kochanie. No dobrze, zamknij ładnie. Zobacz, Liluś, czekaj. A? Kto ma takie buciki? Ale już nie ruszaj, dobrze? Juni. Zamknij szafę. I teraz chodź w tych bucikach. Zobacz, jak się świecą. Jak będziesz większa, to będziesz w nich chodzić i skakać w kałużach. <laughs> Fajne masz buty? Tak? Super. Zrób tup tup. Tup, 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 tup. <laughs> Co to? Świeci się? <laughs> Kochani, jak widzieliście, Krzysiek już przyjechał. Przyjechał o piątej rano, więc jest niewyspany i odsypialiśmy obydwoje w dzień. To znaczy ja tak nie mogłam zbytnio przysnąć. A najgorsze jest to w tym wszystkim. Ale myślę, że wieczorem jak padnę, to chociaż będzie spokój, o ile znowu moja bezsenność mnie nie zaatakuje. Lileczko, nie wychodź, tak?
Co najgorsze, Lili się w ogóle praktycznie nie polepsza, ten kaszel ciągle jest. Wiem, że powinien jej się tam odkrztuszać i tak dalej, ale jakoś nie widzę, żeby się jakoś za wspaniale czuła. Ja właśnie wstawiałam pranie, a Krzysiek pojechał na zakupy, bo przecież nie będę chorego dziecka ciągnąć. Taka nieszczęśliwa jesteś. I no, a wysłałam Krzyśka na zakupy, jeszcze tam ma um, zajechać gdzieś po drodze. Uff, no. I co chciałam, coś chciałam wam powiedzieć, ale kurde, ona tutaj zaczęła psocić, co? Taki brudasek z ciebie. Musimy zaraz się iść wykąpać, chociaż nie uśmiecha mi się jej kąpać, jak jest taka chora, ale no <laughs> przecież nie będzie cały czas brudna chodzić. A już takie body ma usyfione od antybiotyku, bo oczywiście wypluła. Jeden dzień dobrze brała, a drugi już wypluwa. Jezu, takiemu dziecku to ten antybiotyk to tak ciężko podać. Moja siostra też miała problem właśnie ze swoim synem, z tym antybiotykiem. Ale powiem wam, że na przykład na gorączkę syrop to wciąga prawie że nosem. Mogłaby jeść, jeść i końca by nie było widać. A wiem, co chciałam wam powiedzieć. Co do tego, w ostatnim filmiku pokazywałam te kosmetyki z AliExpress i co do tego pisaka, który wybielał zęby, powiem wam, że to nawet działa. Nie wiem, czy teraz będzie widać jakoś za specjalnie, ale powiem wam, że ja w lustrze widzę trochę zmianę, także wam polecam na plus oczywiście. No i co? W następnym vlogu prawdopodobnie pokazuję wam fajne rzeczy, które mają mi przyjść i no polecę wam po prostu je. Jak wiecie, to dużo rzeczy zamawiam, dużo rzeczy mi przysyłają ludzie, przycho- w ogóle tak wiecie, dużo mam zawsze coś do pokazania, tu jakieś zakupki czy coś, ja wiem, że lubicie to, a jak nie, no to smuteczek. <laughs> Ja to bym mogła ciągle coś zamawiać, lubię jak jakieś nowości są, że mam trochę zajęcie, żeby coś, wiecie, <laughs> nowego porobić, poobczajać. W przyszłym tygodniu idziemy ze znajomymi do kina, jeżeli Lilunia będzie się tyciu lepiej czuła, bo wtedy muszę ją podrzucić mamie. I idziemy na trzysta sześćdziesiąt pięć dni i kto z was jak już był, to niech da znać, czy fajne. Chociaż nie wiem, czy chcę znać szczegóły, ale każdy ma inny gust, wiadomo. Tak samo jak mi się nie podobał na przykład Jokera, wielu z was się podobało i potem było: jak mogło ci się podobać? Nie wolno. Ojej! <laughs> Moje nieszczęśliwe, chore dziecko. Uła! <laughs> Dobra, słuchajcie, kochani, ja chyba zakończę tego vloga, bo już i tak dosyć sporo wam tutaj powiedziałam i tak dalej. Fuj! Fu, kto tu mnie w nosie? O fu, no coś ty! <laughs> Masakra. No zobaczcie ją. Ble. Ble, no co ty, nie dupiemy w nosie. Tam baby są. Yy, I słuchajcie, w ogóle ktoś podsunął mi dobry pomysł. Ciek- ciekawa jestem, co o tym myślicie. Czy chcielibyście zobaczyć taki filmik, um, jakby vlog kręcony przez Lilly, czyli tak jakby z jej perspektywy i to, co ona robi, by było nagrywane. Yy, czyli w tym vlogu za dużo by się nie mówiło, ale... O Jezu. Sorki za urywkę, ale Lilly... Um, gile z nosa <laughs> wyleciało, musiałam tutaj zdziałać cuda z moją magiczną chusteczką. No i czy chcielibyście zobaczyć vloga takiego jakby z Lilly perspektywy, czyli tam by nic nie było prawie że mówione, aczkolwiek by było pokazane, bo dużo z was chce więcej Lilly, więc dajcie znać, co myślicie. Dobra, już sko- skończam e, gadać głupoty i już się z wami żegnam i zobaczymy się w następnym filmiku, także na razie!